Możesz mi wytłumaczyć, o co chodzi?
Tak, Rich Spouse Brook.
Na ulicach ciągle rządzi przemoc, w cieniu drzew mieszka demon. Wysłannik chaosu, patron skłóconych plemion. Głosi swe kazanie tutaj, czernieje krew. Na chodnikach leżą ciała, widok zabiera dech. To brutalna orgia, kolejna miejska historia. I chcesz tego czy nie, w każdym z nas drzemie zodiak. Kolejna zbrodnia, znów rozpiszą się brukowce. Dlaczego ludzie wciąż zabijają za pieniądze? Widzisz postęp? Ja widzę ludzi pod mostem. Widzę ludzi, którym co dzień życie wymierza chłostę. Ziomek, witaj w Polsce, tu zaczyna się piekło. Na ulicach rządzi diabeł, skurwysynu, nie ma lekko. Tutaj w cieniu kamienic, małych pasmach zieleni, zmęczeni ludzie z nadzieją, że los się wreszcie odmieni, że się odrodzi jak Feniks ukrzyżowany za grzechy. Diabelski chaos rozgromi, demony porwie na strzępy.
Miastem rządzi diabeł, ty co myślałeś, sionie? Pieniądze, przemoc, ty idziesz w tym kordonie. Chcesz wygrać wyścig, ale jesteś w ogonie. Nieświadomie oddajesz pokłon demonowi w koronie.